Władimir Putin jest nazywany zbrodniarzem. Za to, że armia rosyjska morduje ludzi w Ukrainie, tak o nim mówią publicznie politycy i dziennikarze, zarówno polscy, jak i zagraniczni. Niektórzy nie zawsze, ale raczej nie mają z tym większego problemu. I słusznie, bo Putin jest zbrodniarzem i właśnie tak powinien być nazywany. Ciekawe jest jednak, że jednocześnie ci sami ludzie nie nazywają zbrodniarzem Benjamina Netanjahu. Chociaż armia izraelska zabija codziennie w strefie Gazy średnio więcej cywilów niż armia rosyjska w Ukrainie. Zabiła przez ostrzały i doprowadziła do śmierci głodowej znacznie więcej palestyńskich dzieci niż zginęło ukraińskich. Tak samo świadomie uderza w cele niewojskowe i te zajmujące się ratowaniem ludzi, takie jak szpitale czy punkty pomocy humanitarnej. Putin i Netanjahu obaj są ścigani przez Międzynarodowy Trybunał Karny w Hadze za zbrodnie wojenne. To dlatego Netanjahu nie przyleciał do Polski w tym roku na okrągłą rocznicę wyzwolenia Auschwitz, bo bał się po prostu, że zostanie zatrzymany. Chociaż co ciekawe, polski rząd obiecał mu absolutną nietykalność. A jednak żaden polityk rządowy ani żaden dziennikarz głównego nurtu, zarówno w Polsce, jak i na świecie, nie nazywa Netanjahu zbrodniarzem. To, że nie robią tego politycy, jest jeszcze zrozumiałe. Nikt w świecie nie chce zadzierać z Izraelem, bo w ten sposób zadrze z jego protektorem, czyli USA. Polska też. Zwłaszcza teraz, kiedy rządzi Trump, który jest skrajnie proizraelski. Pewnie również dlatego, że ma zięcia Żyda, a razem z Netanjahu podobno planuje wysiedlenie Palestyńczyków z Gazy i zrobienie tam nad Morzem Śródziemnomorskim riviery dla zachodnich turystów. To interes polityczny nie pozwala nazywać Netanjahu zbrodniarzem. Putina już w sumie wolno. Do niego interesu jako takiego już nie ma. Chociaż ma go sam Trump, ale to też dlatego on Putina zbrodniarzem nie nazywa. W tym wszystkim jest przynajmniej Trump bardzo konsekwentny, ponieważ on nie nazywa zbrodniarzem ani Putina, ani Netanjahu. Natomiast dlaczego nie nazywają go tak media? Czy nie powinny mówić nam prawdy o świecie? Przecież nawet Międzynarodowy Trybunał Karny uznał Netanjahu za zbrodniarza wojennego. Czego się w takim razie boją dziennikarze? No możemy się spodziewać, czego boją się ci dziennikarze w Polsce. Otóż dziennikarze rządowej TVP pewnie boją się, że zainterweniuje ktoś z rządu, żeby nie było, że telewizja polska nazywa izraelskiego premiera zbrodniarzem i że wylecą. Dziennikarze amerykańskiej TVN najprawdopodobniej boją się, że zainterweniuje ktoś z Warner Discovery i też wylecą.
A dziennikarze Polsatu Solorza? Ci pewnie boją się, że zainterweniuje ktoś od Zygmunta, a on ma bardzo prostą zasadę w biznesie. Nikomu się nie narażać. No i także wylecą. Tak działa właśnie u dziennikarza autocenzura. I taka na przykład Monika Olejnik, która wiele razy w świętym oburzeniu grzmiała w swoim programie o zbrodniarzu Putinie, ale ani razu o zbrodniarzu Netanjahu. Chociaż zawsze przedstawia się jako wolne media. To wolne w takim razie od czego? Bo na pewno nie od podwójnej moralności. W Polsce tylko Braun nazywa Netanjahu zbrodniarzem. Za to nie nazywa tak Putina, co ciekawe. Wychodzi więc na to, że w Polsce nie ma ani jednego uczciwego człowieka, który by tych dwóch zbrodniarzy, Putina i Netanjahu, mierzył jedną miarą. Ciekawi jesteśmy, co wy myślicie na ten temat. Koniecznie skomentujcie i udostępniajcie.